W tym odcinku zajmiemy się problemem parowania tranzystorów. Często poruszacie to zagadnienie w komentarzach oraz mam też wiele pytań od Was w tym temacie w skrzynce mailowej. Oczywiście nie chodzi o wydzielanie się pary z tranzystorów, ani otrzymanie tranzystorów nad parą, nad gotującą się wodą, ale na dobieranie tranzystorów w pary w układach wzmacniaczy. Odcinek ten publikuję na obu moich kanałach, bo omawiany temat dotyczy zarówno sprzętu audio, ale też szerzej pojętej techniki tranzystorowej i lampowej. Gdyby się bardziej zastanowić, to okazuje się, że sprawa jest bardziej skomplikowana, bo przecież tranzystory we wzmacniaczach mogą być bipolarne lub mogą to być MOSFETy oraz sprawa może dotyczyć również lamp elektronowych, jeśli mówimy o dobieraniu, mówiąc ogólnie, elementów aktywnych we wzmacniaczach. Samo dobieranie tranzystorów czy lamp może występować także w większych grupach, nie zawsze dobieramy tylko pary, mogą być to większe grupy, na przykład kwadry, oktety i tak dalej. No i wreszcie same wzmacniacze. Jeśli mówimy o dobieraniu, to mamy na myśli dobieranie tranzystorów w stopniach końcowych i zwykle myślimy o tych dużych tranzystorach końcowych, chociaż jak się przekonamy, parować można też inne. No i domyślnie chodzi o wzmacniacze audio, ale rzecz jasna mogą to być wzmacniacze wideo, układy serwo, a nawet generatory i przyrządy pomiarowe. Zatem jak widzicie, sporo rzeczy należałoby doprecyzować i jeśli chcemy czegoś konkretnego się dowiedzieć, warto byłoby najpierw co nieco zrozumieć, przede wszystkim po co dobiera się tranzystory czy lampy oraz jak się je dobiera, czy raczej jak powinno się to robić. No i jest jeszcze pytanie, czy rzeczywiście jest to potrzebne. Zacznijmy od pytania, po co dobierać tranzystory w układzie wzmacniacza? Otóż, aby to zrozumieć, najpierw należałoby sobie przypomnieć, jak działa typowy wzmacniacz i tutaj ograniczymy się na razie właśnie do wzmacniacza audio, bo rozumiem, że większość przemyśleń właśnie tego dotyczy. Weźmy sobie za przykład typowy obwód takiego wzmacniacza, w zasadzie jego stopień końcowy, no bo tutaj głównie o niego chodzi. To jest topologia typowego tranzystorowego wzmacniacza audio ze stopniem końcowym na parze komplementarnej. Oczywiście układ jest bardzo uproszczony, raczej niestosowany w praktyce, ale jako przykład wystarczy. Na wejściu wzmacniacza mamy parę różnicową składającą się z dwóch tranzystorów o tym samym typie przewodnictwa. Tutaj mamy dwa tranzystory typu N P N. Wzmocniony sygnał z kolektora tranzystora Q jeden jest podawany na bazę tranzystora Q trzy, który jest kolejnym stopniem wzmocnienia i steruje on z kolektora bazy tranzystorów wyjściowych Q cztery i Q pięć, które tworzą komplementarny stopień mocy sterujący głośnikiem. Z wyjścia wzmacniacza sygnał trafia z powrotem na wejście pary różnicowej, tym razem na wejście drugiego tranzystora. W ten sposób realizowane jest ujemne sprzężenie zwrotne. Taki układ wzmacniacza chyba wszyscy znają, jest on bardzo popularny. Zatem o których tranzystorach mówi się zazwyczaj, że powinny być sparowane? Czy to te na końcu, czyli tranzystory mocy? Kto tak myśli, ręka do góry. Czuję, że wielu z Was podniosło rękę i macie rację, chodzi o tranzystory mocy. Czy coś jeszcze?
No nie widzę już tylu rąk, a przecież mamy jeszcze parę różnicową na wejściu i ważne jest też, aby te dwa tranzystory były dobrane. No i dochodzimy do naszego pierwszego pytania. Po co właściwie dobierać tranzystory w pary? A raczej co się stanie, kiedy tego nie zrobimy? Otóż kiedy tranzystory nie będą miały podobnych parametrów, na przykład w parze różnicowej, współczynniki wzmocnienia będą się znacznie różniły, podobnie jak w stopniu końcowym, to nasz wzmacniacz może mieć słabsze parametry jako całość, głównie mogą wzrosnąć jego zniekształcenia nieliniowe, może spaść jego znamionowa moc wyjściowa, a także mogą się pojawić inne niedogodności, na przykład w postaci pojawienia się składowej stałej na wyjściu. No tutaj akurat się nie pojawi składowa stała na wyjściu, ponieważ mamy kondensator na wyjściu głośnikowym. Podobnie będzie we wzmacniaczach zbudowanych na MOSFETach, tutaj mamy oczywiście tranzystory bipolarne, i na lampach. Czyli co? Wystarczy dobrać prawidłowo parametry odpowiednich tranzystorów i co? Problem z głowy, tak? Niestety nie jest to takie proste. Na przykład nadal nie wiemy, co to znaczy dobrać tranzystory. Co nie wiemy? Jak to nie wiemy? Przecież są odpowiednie testery tranzystorów, nawet w prościutkich miernikach, multimetrach są w tym miejscu takie specjalne gniazdka do mierzenia tranzystorów, a poza tym mamy już tanie testery, bardzo fajne testery elementów elektronicznych, które wszystko robią za nas i tam też możemy sobie pomierzyć współczynniki wzmocnienia tranzystorów i dobrać je na przykład w pary, bo przecież o to tutaj chodzi. Nie tak szybko. Oczywiście macie rację, chodzi tutaj głównie o pomiar tak zwanego współczynnika wzmocnienia prądowego tranzystora i dobranie tranzystora właśnie pod tym kątem. Ale niestety większość tych testerów mierzy H F E, czyli ten współczynnik wzmocnienia przy prądzie kolektora powiedzmy jednego lub kilku miliamperów. Dla tranzystorów małej mocy, takich jak te, taki pomiar może być w miarę wystarczający, ale już dla tranzystorów większej mocy, takich jak w stopniu końcowym, takie pomiary niewiele nam powiedzą. Przecież y, takie tranzystory mocy, a nawet tranzystory sterujące te średniej mocy, pracują przy prądach kolektora znacznie wyższych niż ten jeden czy kilka miliamperów. No i trzeba by zmierzyć współczynnik wzmocnienia również dla wyższych prądów rzędu amperów. Tutaj widzicie, jak zmienia się wzmocnienie tranzystora małej mocy w funkcji prądu kolektora, a tutaj jak zmienia się ono dla tranzystorów o większej mocy i również średniej mocy. Widać, że dla małych tranzystorów przy małych prądach to wzmocnienie jest w miarę stałe. Widać, że ten wykres jest w miarę płaski. Dopiero ostro spada przy większych prądach. One pracują zwykle właśnie w tym zakresie, czyli powiedzmy do jednego ampera tutaj, gdzie wzmocnienie jest w miarę stałe. Natomiast dla tranzystorów większej mocy ta krzywa ma zupełnie inny przebieg, mocno zmienia się wzmocnienie w funkcji kolektora, jak widzimy. Te, nie ma tu właściwie praktycznie żadnego płaskiego odcinka. No i w dodatku dla każdego tranzystora, dla każdego egzemplarza typu ta krzywa jest zupełnie inna.
Ma inny kształt. Z tego też wynika, że dla stopni mocy lepiej dobierać tranzystory z niższym współczynnikiem H F E, bo po prostu będziemy mieli mniejszy rozrzut. Jak zatem mierzyć tranzystory mocy? Najlepiej byłoby mieć tak zwany charakterograf, przyrząd, który pokazuje nam na ekranie rodzinę charakterystyk prądowo-napięciowych każdego tranzystora, czyli pokazuje nam jego parametry dla różnych prądów bazy, a co za tym idzie dla różnych prądów kolektora. No ale fabryczne takie urządzenia są bardzo drogie. Można jednak przy odrobinie pomysłowości wykonać sobie samodzielnie taki prościutki układ do pomiaru wzmocnienia tranzystorów, na przykład taki jak ten, i zmieniając wartości rezystora nastawnego i obserwując wskazania woltomierzy i amperomierzy, można sobie wyznaczać punkt po punkcie charakterystyki przejściowe i charakterystyki wyjściowe tranzystora mocy i porównywać ich parametry. Dobrze byłoby zrobić pomiar przynajmniej w trzech punktach, czyli powiedzmy dla stu miliamperów, dla dwóch amperów i powiedzmy dla prądu bliskiego maksymalnemu, a potem porównywać to dla innych egzemplarzy i dla komplementarnych odpowiedników i w ten sposób można sobie naprawdę precyzyjnie dobrać pary czy kwadry tranzystorów. Zdaję sobie sprawę, że takie pomiary mogą być czasochłonne, no i żywcem przypominają ćwiczenia z pracowni szkolnych. Niektóre tranzystory miały już w swoim oznaczeniu literę lub cyfrę, liczbę, która określała zakres ich wzmocnienia. Na przykład seria tranzystorów B D sto trzydzieści dziewięć miała taką dodatkową liczbę po kresce, na przykład B D sto trzydzieści dziewięć kreska dziesięć lub szesnaście i po tej liczbie można było dosyć dobrze dobierać sobie tranzystory. Warto zaglądać zatem do not aplikacyjnych tranzystorów, tam często są wskazówki co do doboru. Oczywiście można również sobie samemu zbudować taki specjalny tester lub nawet przystawkę do oscyloskopu, coś w rodzaju takiego charakterografu do badania tranzystorów. No głównie chodzi nam właśnie o tranzystory mocy, a przy okazji można by badać też inne elementy elektroniczne. No i być może jest to dobry pomysł na kolejny projekt na tym kanale. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, może ktoś ma doświadczenie w tym temacie. A wracając do tranzystorów mocy, dobór ich w pary czy w większe grupy jest nieco trudniejszy również z innego powodu. W niektórych rozwiązaniach wzmacniaczy w stopniu końcowym umieszcza się więcej niż jedną parę tranzystorów mocy. Tutaj mamy przykład takiego właśnie wzmacniacza. Widać, że w stopniu końcowym mamy po trzy tranzystory mocy, trzy typu N P N i trzy typu P N P połączone równolegle. I w takim przypadku również ważne jest, aby wszystkie tranzystory w danej gałęzi zasilania miały podobne parametry i podobny współczynnik wzmocnienia prądowego. W przeciwnym razie prąd płynący przez tranzystory nie rozdzieli się równo i na przykład jeden z tranzystorów będzie brał na siebie większość prądu, powiedzmy, że ten miałby większy współczynnik wzmocnienia, to przez niego będzie płynął cały właściwie prąd, a pozostałe tranzystory no, nie będą miały wiele do roboty i sens równoległego łączenia tranzystorów będzie żaden. W celu wyrównania tych prądów oczywiście stosuje się, tak jak widzicie, rezystory emiterowe o, małej, o małym oporze, ale kiedy różnice wzmocnień będą bardzo duże, no to nawet rezystory nie pomogą. We wzmacniaczach z tranzystorami bipolarnymi to zjawisko jest mniej uciążliwe, bo charakterystyka przejściowa bipolara mało się zmienia. Mówiąc inaczej, napięcie na bazie potrzebne do otwarcia tranzystora jest w miarę stałe, wynika ono z napięcia progowego w krzemowym złączu półprzewodnikowym, a dla tranzystorów typu MOSFET jest gorzej, bo napięcie na bramce potrzebne do jego otwarcia zależy już od samej technologii, od samego wykonania MOSFETA i zmienia się w dosyć dużym zakresie, zatem tutaj na pewno trzeba dobierać. Jeśli tu mielibyśmy tranzystory MOSFET połączone w ten sposób, no to jeśli chcemy, aby wszystkie tranzystory w stopniu końcowym pracowały w miarę równo, no to na pewno trzeba dobrać wszystkie MOSFETy i wtedy sam wzmacniacz będzie pracował poprawnie i nie będzie miał dużych zniekształceń. A jak to będzie we wzmacniaczach lampowych? We wzmacniaczach typu single-ended, gdzie elementem wyjściowym jest pojedyncza lampa, oczywiście nie ma problemu parowania, może tylko trzeba zadbać o to, aby w obu kanałach stereo lampy zbytnio nie różniły się parametrami, na przykład żeby unikać sytuacji, kiedy w jednym kanale jest lampa całkiem nowa, a w drugim całkiem zużyta. Wtedy jest możliwe, że jeden z kanałów będzie nam grał słabiej albo z innym brzmieniem. We wzmacniaczach typu push-pull mamy co najmniej dwie lampy mocy w jednym kanale i tutaj dobór lamp jest trochę ważniejszy, bo przy dużych różnicach wzmocnień mogą pojawić się zniekształcenia, a nawet spadek mocy wyjściowej. Ale pamiętajmy, że we wzmacniaczach lampowych mamy transformator wyjściowy, który wprowadza również własne zniekształcenia i często ma on również nieco niesymetryczne połówki uzwojeń, co trudno byłoby skompensować doborem lamp. W lampach chodzi nie tyle o samo wzmocnienie, bo lampy nie mają takiego bezpośredniego odpowiednika H F E tranzystora. Chodzi tutaj raczej o prąd anodowy przy danym napięciu na siatce sterującej i na samej anodzie, ale oczywiście lepiej dobrać lampy w pary czy w kwadry, niż wkładać przypadkowe egzemplarze. Na szczęście dzisiaj można kupić lampy w parach, kwadrat czy nawet oktetach, co oczywiście nie jest tanie, ale możliwe. Można też zrobić sobie tester lamp, który już pewnie widzieliście u mnie wiele razy, i za jego pomocą dobrać, a przynajmniej sprawdzić sobie lampy wkładane do wzmacniacza. To jest ten tester lamp, który Wam już nieraz pokazywałem w odcinkach na obu kanałach. On oczywiście służy do pomiaru lamp, do pomiaru różnych lamp, zarówno sterujących, jak i lamp mocy, dlatego on jest w stanie dla danej lampy wygenerować określony prąd, jej bliski prądowi znamionowemu, i dzięki temu on w sposób dosyć wiarygodny mierzy parametry lamp, zarówno lamp sterujących, jak i lamp mocy. Nawet można tutaj sprawdzać magiczne oka. I właśnie coś takiego przydałoby nam się również do pomiaru tranzystorów mocy. Taka wersja, ponieważ zaraz zobaczycie, jak ten miernik mierzy. Najpierw oczywiście podaje napięcie żarzenia, dla tranzystorów to nie ma znaczenia. Teraz jak widzicie, napięcie na pierwszej siatce wynosi minus dwadzieścia cztery wolty względem katody i później on, kiedy lampa się już nagrzeje porządnie, to on poda napięcie anodowe, napięcie siatki drugiej, bo to akurat mierzymy pentodę. I co ciekawe, on będzie to napięcie anodowe nieco zmieniał w takich niewielkich granicach, dzięki czemu On jest w stanie wykreślić prymitywny wykres, na podstawie którego on określi te, to S tutaj, czyli ten współczynnik wzmocnienia jakby tej lampy, charakterystyczny dla zmian napięcia anodowego napięcia pierwszej siatki. I gdyby się udało zrobić taki właśnie tester, który miałby wpisane w mikroprocesor odpowiednie typy tranzystorów, powiedzmy nie same oznaczenia, ale powiedzmy jakieś klasy tranzystorów, czyli tranzystory małej mocy, średniej mocy i dużej mocy, i moglibyśmy za pomocą dużych prądów również badać przebieg prądu kolektora w funkcji prądu bazy lub prądu drenu w funkcji napięcia na bramce tranzystora MOSFET, no to mielibyśmy sprawę rozwiązaną, tak? Widzicie, o tutaj przed chwilą widzieliście, że on najpierw podał dwieście czterdzieści, potem dwieście sześćdziesiąt i wykreślił sobie to S, które wynosi siedem i sześć dziesiątych. To jest jakby takie wzmocnienie mierzonej lampy. Dzięki temu można sobie za pomocą tego testera bardzo fajnie parować czy kwadrować lampy, sprawdzać producentów, czy rzeczywiście kwadra i, i czy para zakupiona jest takową. No i tak samo przydałoby się coś takiego zrobić dla pomiarów i parowania tranzystorów mocy. No i wreszcie czas odpowiedzieć na pytanie, czy potrzebne, a może wręcz konieczne jest dobieranie tranzystorów czy lamp we wzmacniaczach. Jeśli chodzi o dobór tranzystorów w układach par różnicowych na wejściu wzmacniacza, czyli de facto dobór takich oto tranzystorów małej mocy, to uważam, że jak najbardziej trzeba to robić, zwłaszcza że nie jest to zbyt trudne ani drogie. Warto sobie pomierzyć tranzystory takim zwykłym testerem, nawet takim jak ten, a w razie uszkodzenia tranzystora w parze różnicowej zawsze wymieniajmy je parami, również mierzmy. Podobnie jest w układach luster prądowych, jeśli takowe są we wzmacniaczu. Jeśli chodzi o dobieranie tranzystorów mocy bipolarnych, to uważam, że nie jest to sprawa najwyższej wagi. Dobrze byłoby to zrobić, ale po pierwsze, tranzystory mocy są dzisiaj stosunkowo drogie i słabo dostępne i chyba nie wyobrażacie sobie zakupu, nie wiem, powiedzmy kilkudziesięciu sztuk takich tranzystorów jak ten, a następnie ich samodzielny dobór. Po drugie, układy wzmacniaczy umożliwiają zamontowanie tranzystorów ze sporym rozrzutem parametrów, powiedzmy piętnaście procent moim zdaniem lub nawet trochę więcej. Po prostu sama konstrukcja wzmacniacza, czyli stałoprądowe i zmiennoprądowe ujemne sprzężenie zwrotne, załatwia naprawdę wiele. Wiem, że może być to kontrowersyjne dla wielu z Was, ale mam już spore doświadczenie w tym temacie i często zdarza mi się zakładać niezbyt precyzyjnie dobrane tranzystory w stopniach mocy, a późniejsze pomiary no nie wykazują jakiegoś wielkiego wzrostu zniekształceń z tego powodu w porównaniu do parametrów fabrycznych. No, czasem również wzmacniacze wypuszczane z fabryki też nie mają zbyt precyzyjnie dobranych tranzystorów, o czym nie jeden raz się sam przekonałem. Producenci najdroższych modeli wzmacniaczy tranzystorowych, powiedzmy z tej najwyższej półki, czy lampowych, już bardziej dbają o dobór elementów aktywnych, ale i tak nie zawsze jest to tak dobrze zrobione, jakby się wydawało, no zdziwilibyście się. Na szczęście, jeśli ktoś chce, to można nadal kupić sobie dobrane pary komplementarne, na przykład Sankenów, czy tranzystorów Toshiby, Motorola, ale za to trzeba jak zwykle słono dopłacić. No i dobrze byłoby to też sprawdzić, a w sumie nie ma jak. Są oczywiście konstrukcje takie jak Sony T A pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt na tranzystorach V F E T, takie dosyć egzotyczne konstrukcje, które naprawdę musiały być tam dobrane precyzyjnie tranzystory z jednej serii, aby to dobrze działało. No ale tak jak mówię, konstrukcja egzotyczna i rzadka. Z kolei czasem dobieranie tranzystorów mocy w pary no nie ma większego sensu. Na przykład we wzmacniaczu Radmora pięćdziesiąt jeden zero dwa mamy stopień quasi-komplementarny, gdzie jeden tranzystor pracuje jako wtórnik prądowy, a drugi w układzie wspólnego emitera. No i tutaj raczej liczyłoby się dobranie wzmocnienia z jednej strony układu Darlingtona, a z drugiej układu Shickley'ego. A jednak Radmory jakoś działają i nawet niektórzy chwalą je za brzmienie. Jeśli chodzi o wzmacniacze na MOSFETach, no to tutaj trzeba bardziej uważać, bo MOSFETy mają znacznie większe rozrzuty parametrów, zwłaszcza kiedy planujemy założyć więcej niż jedną parę na kanał. Wiem coś o tym, bo kiedy konstruowałem wzmacniacz R S Simple Amp, który znacie, tam dobranie dwóch par MOSFETów no, było dosyć trudne, no i ważne, jak się okazało. Podobnie jest z Darlingtonami. Dobór lamp w pary i kwadry na pewno pomaga w utrzymaniu lepszych parametrów wzmacniaczy lampowych, ale oczywiście głównie w układach push-pull. Moim zdaniem nie należy tego za bardzo demonizować. Pamiętajmy, że charakterystyczne zniekształcenia wzmacniaczy lampowych no, wynikają z niedoskonałości transformatorów głośnikowych, ale również z niedoskonałości lamp, a nawet czasem ich doboru. Podsumowując, na pewno parujmy tranzystory, czy to bipolarne, czy J F E T-y w stopniach wejściowych wzmacniaczy, w ich parach różnicowych, w lustrach prądowych. Naprawdę niewiele to kosztuje pracy i pieniędzy, a jest bardzo ważne. W stopniach końcowych bipolarnych parujmy, jeśli jest to uzasadnione ekonomicznie, ale nie róbmy tego na siłę, dobierając tranzystory co do jednego miliampera, bo korzyści z tego będą niewielkie. Nie przeginajmy oczywiście też w drugą stronę i nie montujmy tam podróbek, które w wielkiej obudowie mają struktury tranzystorów, nie wiem, B C trzysta trzydzieści siedem, bo to jest dzisiaj wielki problem, podróbki, a nie parowanie tranzystorów. Trzeba bardzo uważać. We wzmacniaczach na MOSFETach z kolei parujmy je i dobierajmy w grupy. I tutaj trzeba uważać, bo jest to ważniejsze, bo MOSFETy mają większe rozrzuty. A jeśli chodzi o lampy, kupujmy pary i kwadry, jeśli nas na to stać, ale też nie demonizujmy tego tematu, a z drugiej strony nie wkładajmy do wzmacniaczy przypadkowo znalezionych lamp niewiadomego pochodzenia. W tym odcinku nie podałem Wam gotowego rozwiązania na pomiary i dobór tranzystorów mocy, bo jak widzicie nie jest to takie proste, jak wsadzenie tranzystora do takiego oto testera, ale tak jak mówiłem, być może da się stworzyć taki projekt na tym kanale. To tyle z mojej strony w tym temacie. Pamiętajcie, że te opinie to moje zdanie, oparte na własnych doświadczeniach. Czekam na Wasze komentarze, piszcie, co sądzicie na ten temat. Już się cieszę na ostrą dyskusję. I piszcie też o swoich przemyśleniach dotyczących budowy takiego jakiegoś testera do dobierania tranzystorów mocy. Może uda się tym razem stworzyć jakiś wspólny projekt z widzami kanałów R S Elektronika i Reduktor Szumu, no bo taki przyrząd przydałby się dla widzów obu kanałów. A w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam za jego obejrzenie. Jeśli się spodobał, dajcie łapę w górę. Ja jak zwykle bardzo serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.